No i słuchaj, z tym Bin Ladenem, nie? No to ja, nie no, na pewno on nie zginął w akcji, nie? No i ta córka, i wiesz. No i ogólnie, jak on, on pewnie było tak, że on, była jakaś chata, nie? Jakaś, nie wiem, tak, no to prostokątna. Oni się na pewno wbili od lewej flanki, od prawej. Jeszcze od tyłu poszło jakiś granat dymny czy cokolwiek, nie? Pewnie Bin Laden siedział i miał zamiar uciec do piwnicy, nie? Ale wiesz, piwnica już była zasypana, to siedział gdzieś w kącie, nie? I wpadł ten łzawiący i, i ogólnie dymny ga ten gaz. I oni wpadli od lewej i od prawej flanki. I było, o kurwa, na ziemię skurwysyny, jebany Al-Kaida, padać, kurwy. I wiesz.
Nie śmiej się głąbie.
I tutaj pewnie po lewej, dajmy na to, wpadł Charles, a od prawej J J Janusz, nie?
Właśnie.
No i tak. Dajmy na to Charles, główny rozgrywający, nie? Wpada z M cztery A jeden, patrzy, a tam rodzina Bin Ladena napierdala sobie kawkę, nie?
Twoje. Aha.
I tak, Bin Laden siedzi, dziesiątka, dama, walet, as, dziewiątka, nie? On wpada z M cztery A jeden, napierdala kopa w drzwi i na ziemię, kurwy jebane, to ty, skurwysynu.
Jedna. Co?
I jest kapcia w czoło, nie? On pada, się stacza za stół i mówi, nie? Słuchaj, to nie ja ci zabrałem ten wór kartofli. O, a drugi wpada od prawej flanki. Pięć minut po Charlesie, bo zamówił w akcji, nie? I tak mu, i tak mu, i tak wpada z komando i mówi, no skurwysyny, mam was, nie?
Prof nie ma nic. Dwie pary, suki.
Patrzy, no nie, Charles znowu mnie już przebił, nie?
Prof.
I wiesz, i tego Bin Ladena patrzą. Dobra, napierdalamy, nie? Patrzy. Nie, no naboi nie ma, nie wzięli, nie?
Na wizji? Na wizji.
No to co, no? Co oni tu będą robić? Bez naboi, no to dobra, zapierdolę mu z kolby w czoło.
Dobra, śmiej się.
Drugi zapierdoli mu w szczenę. On tego był taki poharatany, nie? No to dobra, co my z nim będziemy robić, nie? Dawaj do Andrzeja na zewnątrz, nie? Wyciągnęli go. A po co im córka, nie? No i wiesz. Wzię... Charles, Charles go wziął za prawe ramię. J J za lewe. Wyprowadzają go na pole, nie? Tam taki piach.
Taka gleba dosyć piaskowa, taka... Taka powiedzmy...
Torf. Prof, torf. Torf.
Taka to torfiasta, nie? No i bach go na glebę, nie? Na kolana. To ty śmieciu rozwaliłeś W T C, nie? I pach go z kolby w plecy, żeby się złożył jak scyzoryk, nie? I mówią:
Rżnij, sukę.
słuchaj, Bin Laden,
Masz kozły.
możemy cię zapierdolić teraz,
<laughs> On to wszystko.
albo pięć minut później. Wybieraj, nie? On mówi, no dobra, pięć minut później, bo chcę jeszcze sobie pożyć. Wiesz, i...
Chciałbyś poruchać.
I on mówi, dobra, masz ostatnie życzenie, nie? No i on mówi,
Tasuj.
no dobra, to chciałem oglądać całą Modę na sukces, nie? I wiesz, i oni oglądają całą Modę na sukces w końcu. Na starym Neptunie dwudziestoletnim, w tej chacie, którą Charles i J J Janusz rozwalili, nie?
Kino kameralne.
Tak sobie oglądają, już są przy tysiąc...
Oddychaj.
Już są...
Masz, popij.
Już są przy... Już są przy tysięcznym odcinku. I wiesz, i, i J J mówi do Bin Ladena: słuchaj, teraz będzie dobre, nie?
W ogóle trochę... A, dobra, okej.
I Bin Laden patrzy i mówi, dobra, teraz Rich sobie zrobi placki, nie? A J J mówi, nie, on sobie zrobi herbatę. I teraz główne pytanie do ciebie. Co się stało w tym tysięcznym odcinku, Laska? No właśnie, mówiłem, że zrobi sobie naleśniki. Dzięki.